Witajcie na moim blogu. I przyszedł ten czas, kiedy należało zebrać lawendę, kwiaty lawendy. Część kwiatów lawendy poszło do suszenia, a z części kwiatów świeżych destyluję olejek eteryczny i hydrolat. To jest odmiana grosso. W tamtym roku pierwszy raz mi zakwitła, ale dosyć tak ubogo. Natomiast w tym roku dużo tych kwiatów było, więc sporo też przeznaczyłam do suszenia, ale też po to, że zawsze robię takie bukiety i one sobie tam przez zimę do wiosny stoją. Natomiast część tej lawendy wysuszonej będę destylować i wtedy porównam sobie, jaka jest wydajność olejku eterycznego z lawendy świeżej, ze świeżych kwiatów, świeżo zebranych, a jaka jest z kwiatów suszonych. No bo różne są tutaj zdania na ten temat. Więc chcę mieć, jak to powiedzieć, swoje zdanie. I jeszcze jest dosyć istotna rzecz, jeżeli chodzi o wydajność, czy o zawartość tego olejku eterycznego w tej odmianie lawendy. Bo zapewniano mnie, że odmiana grosso to jest jedna z tych odmian, która daje najwięcej olejku eterycznego. I powiem z mojego doświadczenia już kilkuletniego, bo to nie pierwszy raz destyluję lawendę, że rzeczywiście ta lawenda grosso daje no, więcej olejku niż te odmiany, które miałam wcześniej. Bo w tej chwili jest to około dziesięć mililitrów tego olejku, a destylacja jeszcze trwa. Co prawda w tym małym destylatorze uzyskuję zawsze mniej hydrolatu, bo jeżeli chcę uzyskać więcej hydrolatu, no to wtedy destyluję w alembiku miedzianym. Dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l. Do zobaczenia wkrótce.